Czy jest coś, o czym chciałabyś bardzo szczególnie opowiedzieć, czy mam Cię po prostu ciągnąć za język?
Nie wiem, no ciągnij mnie za język. W ogóle mnie wczoraj zszokowało to, że myślę o sobie w kontekście karate tylko i wyłącznie nadal. Więc...
Czemu Cię zszokowało?
A my już nagrywamy. <laughs> No więc zszokowało mnie, bo chyba robię o wiele więcej rzeczy teraz i właściwie karate jest tylko taką małą częścią, a nadal w mojej świadomości pozostaje to, że ja jestem przede wszystkim karateczką, a potem tam kimś innym.
No myślę, że w świadomości wielu ludzi w Ostródzie zostaje to, że jesteś karateczką, bo oglądali Cię na zdjęciach od takiego jeszcze podlotka wygrywającego różne turnieje, a przecież jesteś, ojej, jesteś studentką komunikacji społecznej i dziennikarstwa w Łodzi. Jesteś projektantką stron www, projektujesz grafiki. A poczyniliście z kolegą fantastyczny program do obsługi zawodów w sztukach walki, który się chyba całkiem nieźle rozchodzi po Polsce i nie tylko po Polsce i się sprzedaje. Prowadzisz, czy prowadziłaś magazyn Shiroaka, czy prowadzisz nadal? <laughs> Nagrywasz podcasty, nagrywasz filmy, jesteś dziewczyną, kobietą, mamą. Jak dla mnie to masz bardzo dużo twarzy. Właśnie ile twarzy ma Natalia?
<laughs> Trochę tego jest, no rzeczywiście, jak tak wymieniłaś.
Mhm.
No ale teraz jak słuchałam, to tak rzeczywiście tak połowa to jest karate. Jednak związane z karate i może dlatego też tak o sobie myślę.
Mhm.
No ja mam bardzo wiele twarzy, ale trochę mi to czasem przeszkadza. Trochę mi to przeszkadza, bo nie ogarniam wszystkiego, <laughs> że tak powiem. Chcę z czasem zredukować liczbę tych ścieżek, którymi podążam. No na pewno program, który z Maćkiem uruchomiliśmy, no to jest jeden z takich większych sukcesów w moim życiu w ogóle. I też identyfikuję się z tym programem, to znaczy nawet już w środowisku karate bardziej ludzie postrzegają mnie jako przedstawicielkę tego programu niż taką karateczkę, zawodniczkę.
Tak. Mhm. No bo <clears throat> nie wszyscy wiedzą, ale w sumie jako mega młode osoby w dwójkę postawiliście system, który obsługuje zawody. Nazywa się OSU.
Tak. Właściwie to powinno się mówić US, ale mówimy OSU, bo to fajnie brzmi. <laughs> I tak na przekór wszystkim. No, program powstał w 2018 roku. Właściwie to było tak, że napisałam do Maćka wiadomość, zwykłą wiadomość na Messengerze, że potrzebowałabym takiego programu, a wiem, że on coś tam programuje. No i Maciek się do tego <laughs> przyłożył. Między nami była zawsze dobra komunikacja, znamy się od przedszkola. Byliśmy w jednej grupie w przedszkolu. I razem jedliśmy śniadania. <laughs> I opisałam mu wszystko szczegółowo. No i w miesiąc powstał program, prototyp taki, który i tak obsłużył zawody, na których było prawie 400 zawodników. To były Mazury Cup w Ostródzie. I po kilku miesiącach zorganizowaliśmy Mistrzostwa Europy we Wrocławiu. Wtedy program już oczywiście został zmieniony, udoskonalony. Po tym pojawiły się propozycje od innych organizatorów. Zorganizowaliśmy Puchar Polski, na którym było też bardzo dużo zawodników, około 700. No i potem przyszła pandemia. Ale teraz wróciliśmy z nową wersją systemu i za miesiąc organizujemy Mistrzostwa Polski Oyama Karate.
Wow.
Także rozszerzamy rynek, bo tak działaliśmy tylko w Kyokushin, a teraz rozszerzamy na Oyama Karate. Także to się rozrasta samo właściwie, już <laughs> nie musimy za bardzo nic robić, po prostu to, jak dobry jest ten program, on sam pracuje na to, żeby zdobywać klientów i po prostu jest bezawaryjny.
Jak to się stało, że w ogóle wzięliście się za taką, czy ty wzięłaś się za taką stronę informatyczną ogarniania zawodów karate
Wszystko właściwie, co w moim życiu robiłam, wszelkie inicjatywy, powstały z takiego uczucia pustki, że <laughs> nie w takim metaforycznym sensie, tylko po prostu dziury w rynku. Nie było takiego tak dobrego programu, tak bardzo dostosowanego do mojej sztuki walki, znaczy mojej w znaczeniu, że ją trenuję. I bardzo mi zależało na tym, żeby jednak coś takiego stworzyć, a przez to, że zawsze lubiłam matematykę i też nawet studiowałam przez chwilę matematykę, no to byłam w stanie, mimo że nie umiem programować, dobrze opisać, co taki program powinien mieć. I znaczy znałam podstawowe mechanizmy programowania, dlatego z Maćkiem dobrze się zrozumieliśmy i bardzo szybko powstał ten program.
i podbiliście rynek? <laughs> No tak, dwoje zdolnych dzieciaków z Ostródy właśnie podbija, proszę Państwa, rynek sztuk walk.
Tak można powiedzieć.
<laughs>
Tak. Maciek nawet spróbował swoich sił w turnieju. Wystartował raz, walczył.
Dostał bęcki?
Tak. Ale nie no, było dobrze, bo wyszedł na matę. Nie wszyscy wychodzą na matę.
Okej, a skąd Ci się wzięła ta pasja do takich dziennikarskich rzeczy? Bo i prowadziłeś ten magazyn Shiroaka, on też jest faktycznie związany z tym środowiskiem karate, ale nagrywasz podcasty, nagrywasz filmy, przyglądasz się bardzo intensywnie światu.
Tak, właściwie nie wiem, skąd to się wzięło tak <laughs> konkretnie. To był raczej impuls, że zawsze miałam jakąś taką podświadomą presję, że ja muszę pójść na studia, które brzmią prestiżowo, czyli <laughs> jakaś matematyka, ewentualnie prawo, medycyna, no takie kierunki. A okazuje się, że to w ogóle nie jest mój kierunek. Mimo że umiem to robić, to nie chcę tego robić. I pamiętam dokładnie, że wracając z Katowic do Gliwic pociągiem, przeglądałam kierunki, które akurat są jako nowe. No i znalazłam dziennikarstwo i komunikację społeczną z nowymi specjalizacjami. No i przeczytałam opisy tych kierunków. Okazało się, że wszystko to lubię robić i umiem, także zapisałam się na te studia.
Okej, ale coś cię tam musiało jednak ciągnąć, bo robiłaś takie rzeczy już wcześniej. Coś cię gdzieś w tym świecie interesuje.
Filmy robiłam wcześniej i jednak bardzo dużo mnie kosztowało, żeby być po tej drugiej stronie kamery, żeby w końcu nagrywać vlogi, mówić do kamery, a nie tylko nagrywać to, co mnie otacza. Chociaż moje ostatnie filmy to znowu jest powrót za kamerę i oglądanie świata przez obiektyw, bez mówienia. Znaczy mówię w filmach, ale raczej za kulisami <laughs> jestem. No, ciągnęło mnie to, że kiedyś wzięłam aparat, tak po prostu wzięłam aparat i spojrzałam przez obiektyw. Zawsze myślałam, że aparat to tylko robienie zdjęć i potem odkryłam, że przecież ma funkcję nagrywania. I wystarczyło, że nagrałam jeden krótki filmik i mi się to bardzo spodobało. Potem brałam kamerę wszędzie, to znaczy aparat <laughs> ze sobą wszędzie, robiłam relacje ze wszystkiego, co się dzieje w moim życiu. Kupiłam sama sobie aparat, bo tak to pożyczałam od mojego taty, bo on jest pasjonatem fotografii. Potem kolejny aparat kupiłam, potem kolejne obiektywy. No i trochę poważniej się zrobiło, jak już miałam taki sprzęt. I zaczęłam robić relacje z zawodów karate i one są bardzo chętnie oglądane, bo mają po 15 do 20 tysięcy odsłon.
Nieźle. Tak po prostu, tak wzięłam aparat, zaczęłam i już, i wyszło.
<laughs> Nie wiem, może mam oko. <laughs>
<laughs> Na pewno masz oko, ale wiesz co, zastanawia mnie jedna rzecz, bo żyjemy w takim świecie, gdzie większość ludzi lubi się jednak pokazywać. To jest taka trochę, nie wiem, współczesna kultura narcyzmu. I wszyscy czują presję do tego, żeby się pokazać, a ty mówisz, że nie, że ty wolisz stać z tej drugiej strony i pokazywać świat.
Tak, zdecydowanie wolę tę stronę, ponieważ jestem introwertyczką. Mimo że <laughs> wielu ludzi może myśleć zupełnie odwrotnie, no bo w kontekście na przykład programu, że jednak to ja rozmawiam z klientami, ja prowadzę tę całą komunikację wizerunkową, media, to jednak jestem introwertyczką i nie lubię się pokazywać. To jest też tak, że lubię niebanalne rozwiązania i uważam, że w tym świecie właśnie pokazywanie po prostu siebie, swoich kosmetyków, ciuchów, jakie się kupiło, to jest bardzo banalne. I to jest niestety bardzo komercyjne też i nie ma w tym ani trochę sztuki. A ja poszukuję jednak w tych kadrach jakiejś tam sztuki. Sztuka tak naprawdę otacza nas na co dzień, w każdym skrawku. Też będąc mamą, wychowuję moje dziecko w takiej myśli wychowanie przez sztukę. I to się naprawdę sprawdza i widzę, że jest trochę inaczej po prostu. Inaczej przeżywam, odkąd to stosuję, inaczej przeżywam to macierzyństwo.
A na przykład co robisz?
Na przykład puszczam inną muzykę niż jest dostępna na rynku dla dzieci. To znaczy ta, którą puszczam, też jest przeznaczona dla dzieci, ale ona jest, nazywa się wartościową. To nie chodzi o to, że jestem przeczulona na tym punkcie i nagle wynalazłam jakiś złoty środek macierzyństwa, tylko po prostu ta droga jest dla mnie. Ja to czuję, że w tym się czuję dobrze i moje dziecko też się w tym czuje dobrze i o to chyba chodzi. Nie neguję innych sposobów i innej muzyki.
Jesteś mocno związana z Ostródą, chociaż już w zasadzie jedną nogą w dużym świecie. Ale tutaj wracasz. A powiedz mi, jak to jest, że w takim mieście jak nasze wychowała się taka niezwykła dziewczyna?
Zwykła, niezwykła, zwykła dziewczyna. <laughs>
Ani trochę. <laughs> Po pierwsze może dać w zęby tak, że się przewróci. <laughs> Każdy, nawet największy drągal. Po drugie bacznie przygląda się światu i widzi w nim zadziwiające i piękne rzeczy. Robisz mnóstwo rzeczy. Czy jesteś niesamowicie aktywna, twórcza? Skąd to bierzesz? Skąd to się wzięło w tobie?
To jest duża zasługa moich rodziców. Tata od najmłodszych lat brał mnie na zajęcia sportowe. Właściwie sport w moim życiu odegrał kluczową rolę, bo on mnie trochę wychował i wpoił mi pewne zasady, którymi kieruję się nadal w życiu, samodyscyplinę przede wszystkim, a też dał mi możliwości do podróżowania. I mimo że podróżowałam dużo i daleko, to jednak Ostróda jest takim miejscem początku, zawsze dla mnie, i bardzo miło się wraca do Ostródy. Pamiętam, jak w pandemii mieszkałam rok we Frankfurcie i z jakim utęsknieniem i z jaką determinacją wracałam do Ostródy. No, było wiele przeszkód, żeby wrócić w tamtym czasie do Ostródy z innego kraju, a jednak mi się udało i bardzo się cieszyłam, że tu wylądowałam.
Ale myślisz o świecie i mieszkaniu gdzieś w świecie i pracy gdzieś w świecie dalej?
Tak, mam trochę takie poczucie, że może wyczerpałam pewne zasoby tutaj, chociaż to pewnie mylne. A z drugiej strony też czasem trzeba zrobić miejsce dla innych. Po prostu, ale nie odrywam się od Ostródy, nie odcinam się od Ostródy, tylko po prostu szukam swojego miejsca gdzieś indziej, bo to, że tutaj jest mi dobrze, to nie znaczy, że gdzieś indziej nie może być jeszcze lepiej. Ja zawsze szukam tych lepszych rozwiązań, ponieważ jestem perfekcjonistką.
Straszna cecha. <laughs>
<laughs> Straszna, wiem.
O, to będziesz chciała mieć wszystko dopięte na ostatni guzik zawsze, wszędzie w życiu. Tak masz, tak?
Wszystkie matki wiedzą, że w macierzyństwie to jest bardzo zgubne i w ogóle nierealne. Nawet na jeden guzik to jest często <laughs> nierealne. Ale no to w sobie wyleczyłam. W macierzyństwie nie jestem perfekcjonistką, daleko mi od tego, ale w pracy, w tym, co robię w pasjach, w filmach, wszystko musi być idealnie zgrane.
I co, potrafisz montować jakieś ujęcia, aż będziesz zadowolona kilka godzin?
Kiedyś montowałam 10 sekund przez 10 godzin.
10 sekund przez 10 godzin.
Tak, to było akurat intro do mojego kanału na YouTube.
Wow. A, to ważna sprawa. <laughs>
<laughs> Ale na szczęście ludzie docenili to. Znaczy widzieli w tym tę pracę, którą włożyłam.
No właśnie, bo jesteś bardzo twórcza, ale też dostajesz, rozumiem, taką dobrą informację zwrotną od ludzi. Lubisz, jak się podoba to, co robisz?
<laughs> Chyba każdy lubi, <laughs> jak efekty pracy są chwalone. Szczególnie na kanale na YouTube, gdzie ci ludzie nie znają mnie prywatnie, widzą właściwie tylko efekt mojej pracy. Jednak potrafią w tych filmach dostrzec mnie i ja wtedy, to jest dla mnie potwierdzenie, że rzeczywiście to, co zamierzyłam, to się udało. Czyli jakiś przekaz danego filmu. Na przykład bardzo dużo komentarzy zebrałam pod filmem Mizofonia, przepraszam jeszcze raz, Mizofonia, dźwięk mnie zabija. To jest dla mnie bardzo ważny film i mimo że długo się do niego zbierałam, to jeszcze do końca na nim się nie odkryłam. Świadczy o tym na przykład to, że jestem przez cały film w kadrze, w którym widać mi połowę twarzy. I to jest taki trochę symbol, że jednak nie wszystko chcę powiedzieć, ale trochę chcę powiedzieć światu o tej przypadłości, jaką jest mizofonia.
Jak na introwertyczkę to bardzo odważne wystawianie się w sumie zupełnie obcym ludziom.
Tak, ja się bardzo bałam niektórych filmów, w szczególności tego, ale ludzie...
Pokazywanie siebie. Ale i tak czułaś, że musisz to zrobić?
Tak, czułam, że to jest na tyle ważny problem, o którym nikt nie mówi.
Znaczy, skąd to się...
I przejrzałam też dokładnie YouTube'a, albo jest pobieżnie powiedziane, albo nie ma ani słowa o czymś takim. No czułam, że muszę to zrobić. Znowu powstała pewna pustka, dziura i musiałam ją wypełnić. No i po reakcjach naprawdę widziałam, że dużo osób nawet nie wiedziało, że na to czeka. <laughs> Ale dużo się identyfikowało z tym filmem i ważne jest też to, że przyznali mi, że rzeczywiście tak jest, że oni też się tak czują, jak ja pokazuję na tym filmie, że to nie są żadne kłamstwa czy przerysowanie tematu.
A co jest jeszcze dla ciebie ważne w tych rzeczach, które robisz, które pokazujesz? Jakie tematy?
Może banalnie zabrzmi. Ważna jest dla mnie natura, <laughs> przyroda.
Dlaczego banalnie?
Bardzo często biorę aparat i po prostu idę w las.
Mhm.
Jak mieszkałam w jakimś większym mieście, znaczy teraz też mieszkam w Gdyni aktualnie, to lubię pochodzić po ulicach z kamerą, ale też nie w taki prosty sposób. Nagrałam raz film w Gliwicach Głowa do góry. I to był film o tym, co znajduje się ponad głowami, <laughs> jeśli idziemy przez miasto, co się znajduje nad naszymi głowami, gdzie normalnie nie patrzymy, wracając z pracy, idąc do szkoły, na uczelnię, nie podnosimy tej głowy, nie patrzymy, co tam jest wyżej.
Mhm.
I okazuje się, że tam są bardzo piękne rzeczy.
A o czym marzysz?
Tak szczerze mówiąc, to
No.
na pewno wycieczce na Islandię, a potem zamieszkaniu tam.
Tam nie ma drzew.
<laughs> Tam nie ma drzew, no.
<laughs>
Nie, jedno jest w Reykjaviku chyba.
Mhm. Okej. Islandia.
Islandia. <laughs>
Czemu?
Byłam tam 8 godzin
Mm. I wystarczyło, tak?
i wystarczyło.
<laughs> Okej. Zakochałaś się.
Tak, no.
Mm.
Tak to jest z tym miejscem. Dużo osób myślę, że tak ma z Islandią.
Okej, dobra. Będę musiała kiedyś sprawdzić. <laughs>
No wiesz, to było tak, że wcześniej byłam w Tokio i w Nowym Jorku i nie zrobiło to na mnie wrażenia za bardzo. Znaczy w Tokio ładnie pachniało i w sumie tyle.
Tyle zapamiętałeś z <laughs> wizyty w Tokio. Super.
No, ten zapach pamiętam, <laughs> tak.
Okej. Czyli piękne, puste przestrzenie.
Tak, no. Właśnie, taki spokój. Takie odosobnienie może trochę. Może też to widać w moich filmach, że ja zawsze, prawie zawsze nagrywam sama. A moment, okres w moim życiu, kiedy nagrywałam z drugą osobą, był najgorszym okresem w moim życiu, <laughs> największym błędem, także <laughs>
Oj. Oj. <laughs> Mm.
pozdrawiam.
<laughs> Nie brakuje ci tego towarzystwa, czyli to drugiej bratniej duszy artystycznej?
Znalazłam taką bratnią duszę, tylko że oboje lubimy być sami. <laughs> I znaczy umiemy być też sami, będąc razem. I to jest chyba też bardzo ważna umiejętność przy takich charakterach.
Jak się żyje introwertyczce w świecie, który jednak premiuje tych, którzy są głośni, jest ich dużo, machają rękami, nogami i zwracają na siebie uwagę?
Po pandemii na pewno łatwiej się żyje, ponieważ z takiego prostego powodu wiele rozwiązań stało się dostępnych bez rozmów przez telefon, bez przychodzenia na miejsce rozmowy twarzą w twarz, powstały kasy samoobsługowe. Także ja wiem, wymieniam takie bardzo proste rzeczy, codzienne rzeczy, ale to tak bardzo ułatwia mi życie i zabiera bardzo dużo stresu <laughs> z mojego życia, bo może to się wydać dziwne, ale kiedyś stresowało mnie to, że będę musiała powiedzieć parę słów do kasjerki w sklepie.
Codzienne.
Tak bardzo nie lubiłam kontaktu. Tylko że nie z każdym tak mam. Są ludzie, którzy mnie przyciągają i z którymi mogłabym rozmawiać godzinami. No ale tak się żyje introwertykom w tym świecie. Ciężko, ciężko szczególnie jak są sytuacje, gdzie osoba zapomina o tym, że druga osoba też ma jakąś taką strefę komfortu i niekoniecznie chce akurat rozmawiać o pogodzie. I na przykład niekoniecznie chce zaprowadzić gdzieś, nie wiem, pokazać drogę, czy pójść na piwo, bo też taka sytuacja się zdarzyła w moim życiu, że podszedł do mnie nieznajomy i pod pretekstem pokazania, gdzie jest bar, a potem zaprosił mnie na piwo. <laughs> Co było bardzo słabym podejściem.
Wiele rzeczy robisz, tak jak sama powiedziałaś, masz wiele, wiele otwartych wątków, ale tak jak myślisz o sobie za kilka lat, to gdzie się widzisz?
To jak rozmowa o pracę. <laughs>
No ale trochę tak, wiesz, może trochę tak.
To nie dlatego, że u was pracuję?
<laughs> Nie, nie, to nie ma nic wspólnego z naszymi planami. <laughs> Nie, ale serio, no.
<laughs> Dobrze, mam odpowiedź.
Już jako, no ale słuchaj, no już ja jako młoda bardzo dziewczyna zaczęłaś robić bardzo dużo rzeczy. Jest w tobie ta energia i ta potrzeba i tam się gdzieś coś w środku buzuje i kotłuje, ale w którym kierunku byś najchętniej poszła? To gdzie cię to serce prowadzi?
Chyba odpowiem ci tak, że nie będziesz usatysfakcjonowana, ale to będzie prawda.
A ja nie muszę być <laughs> usatysfakcjonowana.
<laughs> Widzę się Jak siedzę w swoim mieszkaniu, <laughs> otoczona roślinami, z moim synem i siedzę akurat nad jakimś projektem kolejnym, który oprócz tego, że wymaga bardzo dużo pracy, to daje mi dużo satysfakcji. I wiem, że jestem blisko natury jednocześnie, bo niedaleko są jeziora, las. I zawsze mam gotowy plecak z aparatem.
I zawsze mogę tam pójść, tak?
<laughs> I naładowaną baterią, tak.
Okej. Dlaczego mam nie być tym usatysfakcjonowana? <laughs> No tak. Super. Dzięki.
Dziękuję.